Był taki okres, kiedy o grywalizacji to było tak jak z seksem nastolatków, że wszyscy o tym mówili, wszyscy twierdzili, że to robią, ale niewielu tak naprawdę to robiło. Teraz się trochę zmieniło. Teraz mniej się o tym mówi, a naprawdę już bardzo wiele firm ją wdraża tak serio w swoje procesy. No właśnie, serio, grywalizacja. I trochę taki paradoks. Tak samo tutaj w moim tytule też jest efekt wow, czyli coś fajnego, a z drugiej strony uporządkowanie. Dzisiaj będę wam pokazywał, że to naprawdę da się połączyć, że to jest takie połączenie ognia z wodą, czyli danie czegoś pracownikowi, co jest naprawdę, naprawdę fajne i taki trochę oddech od niektórych żmudnych procedur, a z drugiej strony niesamowicie dobre raportowanie, analityka i uporządkowany proces i dla niego, i dla przełożonych, i dla was. No właśnie, bo z rekrutacją jest tak, że osiągnęliście ten czerwony dywan, piękny employer branding, pięknie wszystko super fajnie, krówki, co tam welcome packi. No i często, gęsto, nie u was oczywiście w firmie, ale wiecie, w innych firmach, to niestety jakby przychodzi ten kandydat i to troszkę inaczej wygląda, prawda? Jakby ten szef gdzieś tam na urlopie akurat jak raz wyjechał i tak dalej. Więc bardzo często ten czerwony dywan zamienia się w taki pomost, z którego <laughs> każemy temu nowemu, to ja już ci to zostawiam, ja cię zrekrutowałam i teraz hop, jakoś sobie, mam nadzieję, poradzisz, przecież jesteś dobry. No i rzeczywiście, jak on sobie poradzi, to zgadnijcie, względem kogo będzie odczuwał lojalność i wdzięczność. Jaka mu się postawa stworzy? Stworzy mu się taka postawa, okej, poradziłem sobie tutaj, dobra, to sobie poradzę gdzie indziej, rozejrzę się 3 miesiące i zmykam, jeżeli dalej to będzie tak wyglądało. A jeżeli organizacja wyciągnie mu pomocną dłoń, da mu piękne koło ratunkowe, to on wracając do domu, gdzieś będzie jakaś imprezka, co tam nowego słychać? I wypada mówić o pracy właściwie tylko w tym momencie, kiedy ją zaczynamy. To jest taki fajny moment, kiedy mówimy, a wiesz, zacząłem nową pracę. No i jak tam? Słuchaj, jakie oni tam mają burdel, co w ogóle... <clears throat> I to może być jedna historia, albo może być historia taka, wiesz co, <laughs> ja ci to w ogóle pokażę, bo to jest dosyć niesamowite. Nie wiedziałem, że w Polsce takie rzeczy mają. Wszystko mam poukładane, bardzo elegancko, więc no, to jest właśnie wasz wybór. Ja nie wiem, dlaczego jeszcze niektórzy wybierają inaczej tę pierwszą wersję, ale widzę, że kolejne osoby przychodzą, bo właśnie chcą wybrać już coś lepszego. <laughs> Chcą zobaczyć, jak można robić to inaczej. No to wam dzisiaj pokażę.